Ze śmiechu pęknie niejeden brzuch, więc natężajcie oczy i słuch. Już za momencik będzie wam dane przeżywać chwile niezapomniane, które się wpiszą od tego roku na złoto w dzieje gminnego GOK-u. Od tej chwili nie wiem, czy wiecie, pisać będą w niejednej gazecie. Kobity pieśni będą śpiewały od Poniatowic po Krzeczyn cały. Przed państwem zespół bez wad, lecz z mnóstwem zalet, wspaniały ze Smolnej kabaret.
To był numer popisowy właśnie panów. Liście na paluszkach, na paluszkach, w rytm, tak, w rajstopach, w rytm Jezioro Łabędziego.
Ładnie tam trzeba, to nie tak, żeby...
No super było. Super. Także po tym numerze, jak już było słychać, że zapowiadają Jezioro Łabędzie, więc wszyscy od razu, aha, no Jezioro Łabędzie, Smolna występuje, Jezioro Łabędzie. No było kupa śmiechu, fajne to było.
Nie o folklor tutaj chodzi, niech tym zajmą się młodzi. My swoje twórcze marzenia, artystyczne uniesienia kierujemy pełni radości ku nowym trendom, ku współczesności.
Pierwszym opiekunem naszego zespołu była pani Ania Danik, która robiła pracę dyplomową. I ona to wciągła całe nasze społeczeństwo, no nie całe, ale 40 parę osób było w zespole. I zaczęło się ten kabaret, no, do tej pory. Dostała, jak to, najwyższą ocenę na studiach, jako dyplomowa praca. A kierowniczką pani Basia.
Cały
No, ale co by nie mówić, to Ania też była ze Smolnej.
Kierowniczka nam układała też różne takie skecze, różne takie, dobierała słowa i cały plan to właściwie dużo Basia się można jej zawdzięczać, bo ona nam dużo pomagała, nie?
No skecze.
No i
Ale czekajcie, bo zespół na początku był strasznie duży. Tam chyba było z 40 osób. Były dzieci, byli w średnim wieku, byli dorośli. Mieliśmy świętej pamięci pan Wzorek.
Tak.
Też był poeta.
I jemu się sypały wiersze. On siedział tak i to chwila, moment, on już sobie rymował, już na ten temat już rzucał coś.
Nasz poeta.
O, jak ktoś nie pamięta, to mam właśnie pana Zygmunta, który nam też dużo tekstów pisał.
Mirek jak przyjeżdżał, to znowu była <laughs> kabaretowo. To jest jajcarz, więc zawsze było wesoło.
Wzorek
Zawsze coś rzucił.
Musiał nas porozśmieszać trochę.
No, tak, to fajnie było.
Bez niczego.
W każdym bądź razie wycieczki bez Mirka nie było.
Zygmunt.
Jeśli jeździliśmy na wycieczki, to z Mirkiem, <laughs> akordeon.
Ale jeszcze wrócimy do Ani Danik. Jeszcze z Anią robiliśmy mękę pańską, pamiętacie?
A też była,
No jak?
Coś pięknego.
tak.
Wszyscy płakali, jak myśmy przedstawiali. Mamy nawet zdjęcie tam męki pańskiej. No.
No właściwie to była pierwsza i jedyna taka, nie?
W GOK-u przedstawienie takie.
Takie przedstawienie tego typu. Bo zazwyczaj to wszystko było na luzie, takie jakieś tam zajączki, górki, jakieś takie obrzędy.
To było na...
A tu właśnie było tak.
Muzyka leciała i myśmy pantomimę taką tworzyli, nie?
Mhm.
Tam na górze kwitną róże, ja ich zrywała nie będę. Miałam ja chłopca ulubionego, ale go miała nie będę. Miałam ja chłopca ulubionego, ale go miała nie będę. Jakże miała lat 16, to mi kwitły trzy kwiaty. Czerwone róże, białe piwonie i te niebieskie bławaty. Czerwone róże, białe piwonie i te niebieskie bławaty. A teraz mi kwitnie jeden, jeden jeszcze nieszczęśliwy. On kwitnie zawsze ciemnozielony, to są pod płotem pokrzywy. On kwitnie zawsze ciemnozielony, to są pod płotem pokrzywy. Ej, chłopaki, wy chłopaki, macie panienek nie zwodzić. Jeśli ich macie kochać fałszywie, to lepiej do nich nie chodzić.
Macie.
No Basia, czytaj.
Czytaj, cicho.
Czytaj, czytaj, czytaj.
Nasze skecze, które żeśmy przygotowywały. Baba i policjant, to już wspominaliśmy, Przemek i Basia. Ksiądz i policjant. Tu siedzi ksiądz, a policjanta nie ma, bo nie
Marian.
Na służbie jest
zdążył. <laughs> Chyba pracuje. Raperzy, no tu też są panowie z raperów. Jezioro Łabędzie, no tu wszyscy panowie są. Wybory sołtysa na wsi, też był taki sketch, co żeśmy dużo nas brało udział.
Mhm.
Motyka i Bronia, też coś było. SBA, Smoleńskie Biuro Antykorupcyjne. Mieliśmy takie swoje Smoleńskie Biuro Antykorupcyjne.
To było, no.
W tych kominiarkach mieliśmy stroje.
Było.
Panowie, pamiętacie?
No jak nie?
Pan doktor jeszcze był, który tu siedzi obok pana.
Gdzie to Basia była ty, nie?
Pijak.
Nie, to
Pijak przewracał się po scenie i ciągle chciał, żeby mu polewali, polewali.
Pijak. No, pijak, no.
Pijak. Krzysztof Krawczyk to też był bardzo lubiany, wszędzie występował na
I to Przemek
Przemek.
dożynkach.
był.
Występowanie Krawczyka wzięło się stąd, że właśnie ta Ania Danik, co założycielka tu zespołu, tak, początkowo koleżanka, i ona, pani dyrektor Barczakowa i Matuszewska Zofia, one
dyrektorka Matuszewska. Występowały z Krawczykiem.
występowały z Krawczykiem w chórku. No i stąd, że one stąd były, no to żeśmy chcieli to sparadiować troszkę tak. <laughs> No byłem mistrz dożynek też, no. Trafiło się, tak. Wybrany przez publiczność.
Swój pierwszy... A nie, no pamiętam, byłem przebrany za niedźwiedzia. <laughs> A to żeśmy byli w Amberze dla koszykarzy, żeśmy jakiś spektakl wystawiali. I ja byłem miałem najlepszą rolę, bo nie musiałem nic mówić. I byłem jako niedźwiedź polarny przebrany.
Zawsze jakaś tam trema była, ale przed wyjściem
Po setce i po garaletce.
po setce i garaletce.
I było wesoło.
Na rozluźnienie.
No, na początku trema była, później to już tak człowiek się przyzwyczaił, to szło, jakoś szło.
Teraz nie. Możemy śpiewać.
Z początku to
Z nami występował.
No.
umieliśmy, trzęsły się nogi, jak żeśmy wchodzili na scenę, nie? Prawda? A teraz już po tylu latach.
Jeszcze było tak, że właśnie przed występami, no to każdy tam lekko tak spięty, tego, żeby się nie pomylić, żeby coś. Potem na scenie uśmiechy. Marian występuje oprócz swojego tekstu, już coś tam wplątał, tak, już coś tam dołożył, już coś wplątał, no i ogólnie wtedy się rozluźniało, już było na luzie.
Swoje dawał.
I na wielu scenach radości przysporzył, i na wielu scenach radości przysporzył. Było wiele imprez, dożynki zabawy, dożynki zabawy. Ale latka lecą i bolą nastawy, ale latka lecą i bolą nastawy. Były pastorałki, były koguciki, były koguciki. Było darcie pierza i inne wybryki, było darcie pierza i inne wybryki.
No cóż możemy sobie życzyć jeszcze w naszym tym zespole, nas niewiele zostało, ale żebyśmy jeszcze po prostu się spotykali, może coś jeszcze dali radę coś utworzyć, chociaż w takim wieku już ta pamięć nie taka, ale byśmy mieli takie marzenie i życzyłabym, żeby my jeszcze tak czasem pociągnęli trochę dla wesołości, kogoś zabawili, pośpiewali.
Bardzo dobrze się lubimy w tym zespole. Bardzo mało nas zostało, garsteczka tylko. My już są wiekowi, po 70 grubo i chcemy dalej kontynuować też przyśpiewki czy skecze, żeby nam było raźniej i wesoło.
No właśnie, też od początku jestem, ile zespół trwa, 25 lat. No i spotykaliśmy się, zawsze było fajnie, wesoło, jest. No i wszystkim życzę zdrowia, no i żebyśmy się spotykali od czasu do czasu jeszcze.
No właśnie, skoro tak sobie wszystkie życzymy, żebyśmy się spotykały jeszcze długo, długo, więc dużo zdrowia dziewczyny, bo nam trochę zaczyna zdrowie szwankować i tak jak w piosence bolą nas stawy, więc dużo zdrowia, humoru, zaangażowania, radości, żebyśmy się tak trzymały jak do tej pory, tak naprawdę i panowie, żeby nas nie opuszczali, żeby nas nie opuszczali, no i do innych zespołów, żeby o nas nie zapominali, żeby pamiętali Smolniaków.
Tak. I latka naprzód, a nie do tyłu. Żeby...
No ja też bym chciała, żeby te Smolniaki dalej istniały, jak istnieją już 25 lat. No mamy fajnych chłopaków, którzy nas też wspierają. <laughs> Fajne dziewczyny, dziewczyny też, no też im życzę dużo zdrowia, no i żeby wspólna biesiada była, że można posiedzieć, porozmawiać. No dużo zdrowia, no i wszystkiego dobrego dla nas wszystkich.
Na początku to chcę podziękować za tyle lat pracy wspólnej, bo też około 20 lat jestem w zespole. No i też chcę życzyć, żeby to przetrwało, trwało. No i może jakiś młodszy narybek do nas dołączył czy coś, żeby to przekazywać dalej.
No ja życzę, <laughs> żebyśmy się spotykali kolejne 25 lat.
Minimum.
Cóż więcej. No i wszystkiego z dobrego zdrowia. Najważniejsze, żeby było zdrowie.
No co ja mogę powiedzieć? Ja byłem tyle lat sołtysem i od początku w tym zespole. No i dali, żeby to było dalej ciągnąć i wszystkiego najlepszego całemu zespołowi, ale jak teraz, no teraz mówią dziewczyny, że trochę zdrowie podupada albo coś tam, ale teraz szykują nowy ład, to i nowe zdrowie będzie. I dalej będziemy ciągnąć te ze 25 lat, tak jak Tomek powiedział.
Trosk i kłopotów spełniaj swe marzenia.
Hej, Smolniacy!